Blaubeuren wieczorem. Puste. Krzywe niemieckie domki. Z pruskiego muru oczywiście, przynajmniej tak się wydaje. Tak jak w gabinecie doktora Caligari, no, profesora Caligari. No i nasze ulubione miejsce. Muzeum. Muzeum miejskie w małej mieścinie w Alpach Szwabskich, na Jurze Szwabskiej, mieszczące niesamowite artefakty sprzed 44,5 tysiąca lat.
Blaubeuren to miasteczko idealne do spacerów. Można się szwendać po uroczych zaułkach pomiędzy średniowiecznymi domami. W czerwcu towarzyszy nam upał i wszędobylski zapach lip. Tu i ówdzie słychać relaksujący śpiew kosa. A spokoju miasteczka strzeże górujący nad nim krzyż. Dawny klasztor benedyktynów, którego początki sięgają roku 1085, gdy założono tu opactwo benedyktyńskie. W czasie reformacji klasztor przejęli książęta Wirtembergii i od XVI wieku mieści się w nim protestanckie seminarium należące do najstarszych w Niemczech. Obecny budynek jest późnogotycki, z drugiej połowy XV wieku. Do miasteczka można przyjechać pociągiem, a niedaleko stacji jest wygodny hotelik z automatyczną obsługą. My kupiliśmy w nim noclegi przez Booking.com. Samo Blaubeuren jest wygodnym punktem odpoczynkowym podczas podróży do Francji i Hiszpanii, chociaż dla nas było celem. Cześć.
Cześć.
Witajcie w niemieckim miasteczku Blaubeuren, średniowiecznym, całkiem ładnie zachowanym. Aczkolwiek nas tutaj przywiodło nie średniowiecze, tylko <laughs> czasy o wiele dawniejsze, czyli coś, co tu miało miejsce 40 tysięcy lat temu.
Znaczy mieszkańcy sprzed 40 tysięcy lat, a nie ze średniowiecza, tak?
Tak. Jest tutaj muzeum, w którym jest eksponowana oryginał, figurka tak zwanej Wenus właśnie sprzed 40 tysięcy lat, znaleziona w okolicznej jaskini Hohle-Fels w 2008 roku.
W 2008 roku.
No, miałam mówić, <laughs> gdzie są oryginały muzea, a gdzie nie. No to tutaj właśnie wszystko, co z jaskini Hohle-Fels, czyli ta figurka,
I kaczka.
no kaczka, jeszcze parę artefaktów, które właśnie było tutaj znalezionych i są to oryginały.
Dokładnie.
Poza tym miasteczko jest słynne bardzo pięknym, z bardzo pięknego wywierzyska o niebieściutkiej wodzie.
No i wytłumacz, co to jest wywierzysko, bo ja też nie wiedziałem.
Woda, wywierzysko to jest miejsce, w którym woda wypływa z podziemi nie małym strumyczkiem, jak źródełko, tylko po prostu wielką autostradą.
Jak źródełko? Rwącą rzeką.
Tak, wybija. Tutaj akurat jest tak, że to bezpośrednio,
Z tego co pamiętam, to mniej więcej 1,3 tony wody na chyba minutę.
tak, jakoś tak. Tak i to wywierzysko jest źródłem rzeki Blau i nazywa się Blautopf. Ma ono głębokość 22 metrów. Aby było nie tylko pięknie, ale również tajemniczo, to jest ono jednym z głównych wejść do systemu jaskiniowego o długości około 5 kilometrów odkrytych dotąd korytarzy. Bezpośrednio pod wywierzyskiem jest jaskinia Blautopf-Hochle, inaczej Blauhohle, do której wejście znajduje się na głębokości 22 metrów. Jest ona dostępna tylko dla wytrawnych nurków, bo nurkowanie w jaskiniach jest trudne. Zresztą było sporo wypadków, nawet jakieś śmiertelne. I od lat 80. XX wieku w wywierzysku może nurkować tylko lokalna organizacja speleologów i ratownicy. Na marginesie, pomimo doświadczenia i podwodnej znajomości terenu, w 2003 roku zginął tutaj pod wodą jeden z członków tej organizacji. Jaskinia pod wywierzyskiem jest całkowicie wypełniona wodą na długości 1,5 kilometra. Dalej dociera się do suchszych sali korytarzy, jak widać nierzadko bardzo pięknych. Jeziorko, które utworzyło się nad bezpośrednim wypływem wody z głębiny, ma piękną, niebieską barwę. Na skutek dużej głębokości w centralnej części jest ono niepokojąco nieprzezroczyste. Bliżej brzegów woda jest kryształowo przezroczysta, co fantastycznie eksponuje żyjące w niej rośliny. Na brzegu tego nieziemskiego tworu w XI wieku benedyktyni założyli wspomniane już opactwo.
A w połowie XVIII wieku powstał tu młyn wodny, po którym pozostało to oto malownicze koło. W XIX wieku napędzało ono już nie młyn, lecz młot w kuźni. Obecnie odpoczywa, nie jest związany z żadnym urządzeniem, choć nadal się obraca. A przepraszam, bywa, że pracuje. Czasami są organizowane pokazy kowalskie, prezentujące, jak to kiedyś bywało w dawnej kuźni napędzanej kołem wodnym. Pomiędzy młynem a dawnym opactwem jest kawiarenka nad wodą, zachęcająca swym położeniem, zwłaszcza w upale. Niestety nas przerosła, bo stał do niej długi ogon czekających na stolik. Poszliśmy więc sobie w poszukiwaniu ławeczki, aby nagrać dla Was ten materiał.
Jest to miejscowa atrakcja. Miejscowa atrakcja jest absolutnie zaludniona, szczególnie, że jest w tym momencie Boże Ciało.
Tak, tak.
Dodatkowo wszystkie knajpy są zaludnione, wszystkie ławeczki na skwerach są zaludnione, a my siedzimy na tyłach czy w obrębie seminarium duchownego, no, protestanckiego.
Tak.
To są chyba ewangelicy, ale już nie pamiętam dobrze. No w każdym razie jesteśmy na Jurze Szwabskiej po raz wtóry. No to
Wyszliśmy z muzeum. Masz może jakieś refleksje?
na temat muzeum.
Tak.
Ogólnie refleksja podstawowa, która się przewija ciągle. Muzea się dzielą na takie, które pokazują oryginały i takie, które generalnie robią rzeczy zupełnie inne niż pokazywanie oryginałów.
No. Tak.
I niezależnie od wszystkiego naprawdę jest to różnica. Notabene artefaktów dużo, opisów dużo. No oczywiście, jak wiadomo, muzeum jest nastawione, jak wiele tego typu instytucji, na dzieci, raczej na rodziców, którzy przez chwilę zajmą czymś dzieci.
Mhm. Tak.
Ale niemniej sala, w której jest eksponowana Wenus i sala, w której jest eksponowana kaczka, są to jedyne obiekty w tych salkach małych, fantastycznie eksponowane, doskonale oświetlone.
Tak.
No, naprawdę można sobie ten eksponat pokontemplować. Jeden i drugi.
Ja jeszcze przypomnijmy, Wenus Hohle-Fels, taka figurka.
Tak, no, jak większość artefaktów tak starych.
Jak, tak właśnie tak. Te figurki wszystkie tych Wenusek, one są nieduże. Od jakichś 15 centymetrów do, za czasów Magdaleńczyków, do 1,5 centymetrowych wisiorków.
Dokładnie. Tak, znaczy 15 centymetrów to są olbrzymy.
Tak. Tak, tak.
To są olbrzymy. Zresztą chyba ten lew ma coś koło tego. Ten człowiek lew.
Tak, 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 tak.
To jest figurka, która, no dobrze, widać ją nie pod lupą.
Człowiek lew, tak.
Tak, człowiek lew.
Też niedaleko w jaskini znaleziono słynną figurkę mężczyzny z głową lwa. No i oczywiście można się zastanawiać, czy to jest taka hybryda, czy
Czy szaman,
szaman w masce, ale chodzi o to,
czy bóstwo, no wszystko jedno.
Że coś tu jest na rzeczy z tym lwem, bo również w jaskini Hohle-Fels była znaleziona, ile to miało, z 1,5 centymetra właśnie, też figurka takiego jakby mężczyzny z głową lwa.
Mhm. Tak. A jeszcze... Czekaj, to co mi się kojarzy.
Oczywiście te artefakty są tak pomiędzy, te tutaj stąd, najsłynniejsze jest pomiędzy 30 a 40 tysięcy lat wstecz.
Z czasów, kiedy już człowiek współczesny był jedynym tutaj mieszkańcem.
Tak, ale wydaje się, że Neandertalczyk zniknął stąd całkiem niedawno.
Znaczy, nie niedawno od teraz, tylko od wtedy.
Niedawno od wtedy, tak.
<laughs> Dawno od wtedy.
I znaleziono również właśnie, co jest niezwykle ciekawe, flety.
Tak, instrumenty muzyczne i nawet są próby rekonstrukcji nagrań z tychże instrumentów, zresztą bardzo fajnie zorganizowane w muzeum.
Tak. Tak, tak.
Kolejna sprawa, która mi się o dziwo w Niemczech bardzo podoba, właśnie w muzealnictwie niemieckim. Jest to teren, no, obszar doliny, na którym było wiele stanowisk, wiele wykopalisk, wiele bezcennych znalezisk.
Tak.
Każda wiocha, która była przynależna de facto do tego obszaru, gdzie został znaleziony artefakt, ma swoje muzeum z tymże artefaktem i generalnie rzecz biorąc siedzi tam oryginał.
Tak. Tak, tak. To jest w ogóle super.
Prawda? Czyli generalnie, jeżeli człowiek jest zainteresowany, tak jak my tematem, musi odwiedzić X muzeum. No to już żeśmy robili taką przebieżkę parę lat temu, także troszeczkę wracamy po śladach.
No nie...
Ale to jest wspaniała sprawa, bo to rzeczywiście, przynajmniej w zamyśle można myśleć, że generuje
Rozwój.
rozwój i ruch turystyczny.
Tak.
Oczywiście. Przyjechaliśmy spokojnie sami, prawie sami, oprócz jakiejś wielodzietnej niemieckiej rodziny sympatycznej, żeśmy zwiedzili muzeum.
No nie, było parę osób.
Dosłownie parę osób.
Ale zdecydowanie zainteresowanych.
Dosłownie. Tak. Po czym żeśmy wyszli poszukać wolnej ławeczki.
Oni po prostu, no.
<laughs> No i to jest pierwsza.
Tak.
To jest pierwsza.
Tak, tak. Jeszcze dodam, że w tym momencie zdałam sobie sprawę w tym, że muzeum Blaubeuren, dlaczego często boginie się personifikuje taką hybrydę jakby pomiędzy kobietą a ptakiem wodnym, jak to sugerowała Maria Gimbutas.
A tak, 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 mówiłeś. Mhm.
Bo tutaj w opisie tego ptaka wodnego on jest w trakcie nurkowania i w tym momencie, tak, figurka.
Znaczy figurka przedstawia ptaka, który wchodzi pod wodę.
Tak, tak. I w tym momencie łączy, bo ptak jak to ptak ma skrzydła lata, ale w tym momencie łączy właśnie to przestworza i niebiosa ze światem podwodnym, który, jak już nieraz wspominaliśmy, wydaje się, że był uważany Od najdawniejszych czasów, a na pewno również w pierwotnych kulturach spotykanych na przełomie XIX i XX wieku przez badaczy, świat podwodny to jest świat, w którym wszystko co dawne czy co stare się znika, roztapia, rozpuszcza i wychodzi z tego coś nowego, na przykład śmierć, tak? To jest jako przy symbolice śmierci. Można, znaczy symbolikę śmierci można połączyć z wodą. Tak mi nawet wytłumaczyć, że człowiek jakby się zanurza w wodzie i z tej wody wychodzi już do nowego życia.
Czyli
Wszystkie inicjacje, tak, wszystkie inicjacje, to wszystko w tym jest symbolika wody.
już inny.
Chrzest jest tą samą symboliką.
A włącznie z chrztem.
Wychodzi, tak, zanurza się człowiek stary, wychodzi człowiek nowy.
Włącznie z chrztem.
No i tutaj jest właśnie ta odpowiedź, dlaczego ptak wodny może symbolizować bóstwo.
Znaczy symbolizować, no może być tym obrazem jakby.
Obrazem, no tak.
Bo nie sama kaczka jest bóstwem oczywiście, no to <laughs> po raz kolejny <laughs> podkreślamy dystans do tego typu.
No nie, no nie, no nie. No nie, nie. Już pomijam, że ta, że kaczka czy inny ptak wodny jest delikatny, misterny. Ma 38 tysięcy, 40 tysięcy lat. <laughs> Jak to Kuba mówił, przede wszystkim musi mieć okulary, żeby coś tak misternego wyrzeźbić.
Dokładnie, dokładnie.
No raczej pewnie okularów nie mieli, tylko świetny wzrok.
Znaczy, dobrze, okulary nie przetrwały, jak oni to widzieli, ja nie wiem.
No właśnie.
Ja potrzebuję lupy. Żeby szczegóły no jakby rysunku, znaczy szczegóły tworzenia tych artefaktów dojrzeć.
Mhm. Tak, tak. No jeszcze sama Wenus Hohle-Fels. Może jeszcze o niej ze dwa, trzy słowa. No nieduża figurka, zawieszka. Niektórzy mówią, że być może miała głowę.
Znaczy,
Otóż dzisiaj się przyjrzałam, nie miała nigdy głowy.
była od początku do końca zawieszką.
Bez głowy, bez głowy.
Koniec, kropka. Dokładnie.
Uszko zostało, nie ma czegoś takiego wytartego miejsca po głowie. Nie ma. Ona po prostu jest jaka jest. W dodatku ona jest inna od tych wszystkich Wenusek i to jest też coś.
No, nawet dyplom na jej temat pisałem. <laughs> Gdzieś na studiach podyplomowych o zgrozotechnicznych, żeby było śmieszniej.
Tak. Te wszystkie inne Wenuski dla mnie one są takie raczej matka natura, taki kontekst, obfitość, dobrobyt.
Znaczy atrybuty bóstwa absolutnie przysłaniają jakąkolwiek figuratywność, to znaczy czy nawiązania do...
Te inne, bo chodzi o to, że dla mnie tam ma absolutnie kontekst seksualny.
Tak, to inne. Znaczy może mieć.
To znaczy, chodzi o to, nie, chodzi o jedną rzecz, że to nie jest pornografia.
To może, znaczy
Chodzi o to, że to jest jakby to, że nie ma...
atrakcyjna babka, znaczy fragment atrakcyjnej babki. Może się podobać, nawet współcześnie.
Tak, znaczy ona się właśnie różni. No.
Nie jest zgodna z kanonem mody, ale może się podobać.
Tym niemniej fakt, że nie ma głowy, wskazuje również na symbolizm.
Dokładnie.
No, na razie nie mamy koncepcji, ale już na pewno nie żadna pornografia, bo to...
Nie, znaczy dobrze, mamy koncepcje antropologiczne na temat badań Nad obsesjami seksualnymi badaczy <laughs> sztuki prehistorycznej, no ale to jest jedyne, co można w kontekście seksualnym.
No właśnie. No. No właśnie. No zresztą to właśnie zażartowała sobie z pomysłów na kontekst seksualny również przewodniczka w jednej z jaskiń we Francji.
Dokładnie. Znaczy, wszyscy zrozumieli.
W Combarelles, tak, tak.
Wszyscy, cała wycieczka grzecznie zrozumiała.
Tak, tak, tak. No właśnie, właśnie. Także to...
Pokazując nam na ścianie po prostu artefakty, to znaczy rysunki, rzeczywiście stylizowane rysunki ewidentnie mające przedstawiać, no, przynajmniej pierwiastek, istotę żeńskości czy kobiecości.
No właśnie. No tak, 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 tak.
No i coś wspominała, że niektórym się kojarzy jak Jasiowi.
Tak. No dobra, tyle to pierwszych wrażeń na gorąco. Także dziękujemy za oglądanie i do następnego razu. Cześć.
Słuchajcie.